Ołtarz Rodzinny. Dzień 265, 21 września. Na koniec, bracia, miejcie się dobrze, bądźcie doskonali, pokrzepiajcie się, bądźcie jednomyślni, żyjcie w pokoju, a Bóg miłości i pokoju będzie z wami. Pozdrówcie się nawzajem świętym pocałunkiem. 2 Koryntian 13, 11-12. Pewien człowiek zapytał mnie niedawno, rzekł: bracie Branham, patrz, oni się pozdrawiali wzajemnie świętym pocałunkiem. Oni się całowali w szyję z tyłu, padli sobie w objęcia i całowali się w szyję z tyłu. Tak było, zanim przyjął się uścisk dłoni. Jest to pozdrowienie. W ten sposób się to dzieje. Oni sobie nie ściskali dłoni wzajemnie. Oni objęli się wzajemnie ramionami i całowali jeden drugiego w szyję z tyłu. Nie w usta na twarzy. Całowanie w usta dało początek wypaczeniu. Trzymajcie się z dala od tego. Nie czyńcie tego nigdy. W dzisiejszym czasie uściskamy sobie wzajemnie dłonie. Jeśli obejmiesz ramieniem swego brata i ucałujesz go w szyję, albo on ucałuje cię w szyję, to jest w porządku. Lecz nie całuj kobiety i nie pozwól, żeby cię jakaś kobieta pocałowała, rozumiesz? To prawda. Weź ją za rękę, powiedz: chwileczkę, siostro, chwileczkę tylko, rozumiesz, skorygujmy tutaj te rzeczy. A więc załatwcie to teraz. Otóż, co wam powiedziałem przed chwilą, gdy zacząłem na początku? Kiedy widzicie, że jakiś samochód nadjeżdża po drodze z szybkością 90 mil na godzinę, usuńcie mu się z drogi, to się zgadza. Kiedy widzicie pierwsze takie wypaczenie w czymkolwiek, odejdźcie od tego. Trzymajcie się z dala od tego. To jest teren, na którym nie powinieneś być. Szatan przedstawi ci coś, co zrujnuje twoją duszę i pośle cię do piekła. Trzymaj się z dala od tego. Unikaj wszelkiego widoku zła, to się zgadza. Bądź mężczyzną, bądź niewiastą. Teraz stanę na chwilę po stronie kobiet. To jest niezwykłe, nieprawdaż? Oni mówią, o, kobieta była powodem tego. O, to była wina kobiety. Gdyby ona nie odeszła ze swego stanowiska, to mężczyzna też nie odszedłby ze swego. To jest prawdą. My powiemy, że to prawda. Ona opuszcza to stanowisko, które jej przysługuje. Mężczyzna nie może być zły, o ile nie ma złej kobiety. Lecz pamiętajcie, nie może być złej kobiety, jeżeli nie ma złego mężczyzny. To się zgadza. A ty, który twierdzisz, że jesteś Synem Bożym, gdzie są twoje zasady? Czy ty nie jesteś Synem Bożym? Czy nie jesteś jednostką wyższego rzędu, mocniejszym naczyniem?
Jak mówi Biblia, że ona jest słabsza, zatem jeżeli ona jest słabsza, to ty okaż się, że jesteś mężem Bożym. Powiedz jej, siostro, ty jesteś w błędzie. To się zgadza. Ja to uczyniłem i inni chrześcijanie to uczynili. I ty to będziesz czynił zawsze, jak długo jesteś chrześcijaninem. Lecz pokaż, czym jesteś. Ty jesteś Synem Bożym. Ty jesteś. Ty się potrafisz bardziej opanować niż kobieta. Jeśli ona jest słabszą, to ją uznaj za słabszą. Zrozum jej błędy i tym podobne rzeczy, albo ją próbuj skorygować. Powiedz, siostro, jesteśmy przecież chrześcijaninami, nie powinniśmy tego czynić. Rozumiesz? Bądź prawdziwym mężczyzną, bądź synem Bożym i strzeż się kobiet. I tym właśnie zaczął się ten wielki upadek na początku. Był to szatan z Ewą. To właśnie przyniosło cały upadek ludzkiej rasy. Właśnie to. Jeśli jesteś synem Bożym, bądź mocnym. Bądź prawdziwym mężczyzną. Jeżeli takim nie jesteś, pozostań przy ołtarzu tak długo, aż się takim staniesz i unikaj wszelkiego widoku zła. Czytaj dzisiaj 1 Samuela 9, Psalm 106, 1-22, Ezechiel 44, od 15, 2 Koryntian 13.